Pierwsze Mistrzostwa Częstochowy w kartingu. Y, y, powiedz, co sądzisz o takiej y, imprezie i czy miałeś kiedykolwiek y, okazję może startować w czymś takim?
Znaczy powiem szczerze, że miałem okazję w różnych takich rzeczach uczestniczyć i jest to bardzo fajnie. I powiem szczerze, brakuje tego w naszym mieście i myślę, że in- inicjatywa jest dość ciekawa i warto ją e, powtarzać i kontynuować takie coś i robić częściej, żeby jako nasze miasto integrację robić też, Urząd Miasta, sponsorzy, wszyscy, żebyśmy się tak spotykali raz na jakiś czas i, i rozkręcali tą branżę sportową e, i kontakty z miastem i ze sponsorami. Jest to bardzo fajne, uważam, że warto to kontynuować i robić to jak najczęściej.
Pierwsze Mistrzostwa Częstochowy w kartingu. Y, czyja to inicjatywa, y, czyj to pomysł i czy macie w planach podobne imprezy w przyszłości?
Witam, Łukasz Miczak. Ta impreza zrodziła się w umysłach paru osób, mniej więcej wszyscy jesteśmy organizatorami i współorganizatorami. Dziękujemy Urzędowi Miasta, bo on też nam dużo tu pomógł zorganizować. No i lokalnym sportowcom. To jest e, ogólnie pomysłodawcą byliśmy, bo my jako twórcy tego toru kartingowego, ale tak naprawdę chcieliśmy stworzyć coś, żeby się działo w Częstochowie i przy okazji wypromować ten sport, który tak naprawdę można powiedzieć, że pierwsze mistrzostwa jakieś kartingu to się odbyły w Częstochowie, więc mamy bardzo silne korzenie i silną historię tutaj kartingu częstochowskiego. A co do planów, to na pewno planujemy takie imprezy. Mistrzostwa wiadomo są mistrzostwami, ale mamy gro różnych imprez. Mamy imprezy typu Le Mans, mamy imprezy typu zawody firm poszczególnych o puchary.
Jaką drużynę reprezentujesz y, w Mistrzostwach Częstochowy?
Dzisiaj jeździmy w barwach Intercarsu. Ogólnie nie ma loga sponsora tutaj na, na koszulkach, no ale inter, reprezentujemy firmę Intercars.
Jak się jeździ? Co sądzisz o tej imprezie?
E, to znaczy tak, no ogólnie impreza fajna, można się fajnie odstresować od, że tak powiem, codziennego dnia w pracy. No jest dużo adrenaliny, jest fajnie.